Brian, why is the TV off?
Dlaczego telewizor nie gra?
Because I turned it off?
Wyłączyłem.
Oh, God, I thought it was broken.
Bałem się, że nawalił.
Why did you turn it off?
Dlaczego wyłączyłeś?
Because I'm studying equations.
Rozwiązuję równania.
Oh, well, I got one for you.
To uważaj. Mój palec plus czerwony guzik równa się sumie mojej egzystencji.
My finger plus this red button equals the sum of my existence. Now, if I can only find the marathon.
Gdzie leci maraton?
Isn't watching a marathon kind of boring?
Nie nudzi ci się oglądanie maratonu?
Not if it's a Planet of the Apes marathon.
To maraton planety małp.
People running, boring.
Bieganie, nuda, uciekanie przed gadającymi małpami, super.
People running from talking apes, awesome.
You know, these movies are kind of fascinating.
Fascynująca seria.
They ask the audience to consider an alternative evolutionary timeline wherein...
Wprowadza alternatywną wizję ewolucji.
Ha ha, monkey in a doctor's outfit.
Małpa w lekarskim kitlu.
All right.
No tak.
Hey, how was the sale?
Jak było na wyprzedaży?
It's like a war.
Jak na wojnie.
Shoving, grabbing, pushing.
Chaos i przepychanki.
I hope I didn't hurt anyone.
Mogłam kogoś uszkodzić.
Mom was great.
Mama była super.
Every time somebody had something that I wanted, she'd trick them and got it for me.
Podbierała ludziom wszystko, co chciałam.
Ah, how does she do that?
Jakim cudem?
Ew, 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 that.
Daj to.
What?
Like that.
Właśnie tak.
Ah, you're learning, honey.
Brawo, następnym razem nauczę cię symulować objawy hipoglikemii, żeby cię przepuszczali w kolejce.
Next time we go shopping, I'm going to teach you the symptoms of hypoglycemia. People about to faint go to the front of the line.
Hi, Daddy.
Mogę pooglądać z tobą telewizję?
Oh, I don't know, sweetie.
To film science fiction dla dorosłych.
This is kind of a grown-up science fiction movie.
Będzie zbyt straszny.
Might be a little scary for you.
Look, that monkey's in a doctor's uniform.
Małpa w stroju lekarza?
Well, at least I know one of them's mine.
Przynajmniej jedno dziecko jest moje.
You can read me, baby, like an open book. Stop me dead in my tracks with only just one look. Now when the lights go down, and when it comes to you and me, girl, ooh, you turn me inside out. I'm still in love with you today, 'cause you make me happy.
Byle do przodu.
So I'm going into work on a Saturday, and you're just going to sit here all day and watch Planet of the Apes?
Ja mam pracować w sobotę, a ty będziesz oglądał Planetę Małp? Po co tyrać?
Ah, what's the point in knocking yourself out?
Za 100 milionów lat i tak będą rządzić małpoludy.
In 100 million years, the apes are going to be calling the shots anyway.
Looks like they are right.
Chyba już rządzą.
Hey,
Co masz w worku?
What's in the sack?
Oh, my dirty clothes.
Brudy.
Can't use the laundry room in my building because that creep keeps sneaking in there and taking my underwear.
Nie mogę prać u siebie, bo jakiś zboczeniec wykrada mi bieliznę.
Doesn't he know all he has to do is buy you a drink?
Wystarczyłoby postawić ci drinka.
You know, the sad thing is, the petty thief's the closest thing I've had to a relationship in months.
Niestety ten złodziej zastępuje mi faceta. Praca zajmuje mi za dużo czasu.
Time with the hours I've been working lately.
I thought you were getting that promotion so you wouldn't have to work so hard.
Po awansie miałaś mieć lżej.
Nah, I didn't get it.
Nie dostałam go.
I gave it to the new paralegal who's got a better pair and a better...
Awansowali stażystę, który podobno ma większe jaja i mleko pod nosem.
Linda, that is terrible.
To straszne.
Yeah, keep your chins up.
Nie łam się. W dodatku przytyłam.
And on top of that, I put on 5 pounds.
Bill, I need you to do
Zrób coś dla mnie.
Judy, it's my weekend.
Mamy wolny weekend, nie chcę czyścić rynien.
I don't want to clean the gutters.
I need you to be nice to Linda today.
Bądź miły dla Lindy.
Can't I just clean the gutters?
Wolę czyścić rynny.
Bill, I mean it.
Przechodzi ciężki okres.
She's having a rough time right now.
Nie ma nawet siły, żeby się odszczekiwać.
She really wanted that promotion. It's pathetic. She's not even fighting back when you sling her.
Nie szkodzi, i tak jest śmiesznie.
I don't mind. It's still fun.
Bill, please, just throw her a bone.
Rzuć jej coś miłego.
How about a frisbee?
Może być frisbee?
Lay off the insults.
Koniec z docinkami, a co będę z tego miał?
All right, I'll be nice to her. What do I get out of it?
You continue to cash in on the lucky break you got in high school.
Ciąg dalszy szczęścia, które spotkało cię w liceum.
I like to think of it as the other way around.
Według mnie było odwrotnie, chociaż to nieprawda.
It's not true, but that's how I like to think of it.
See you, Linda.
Na razie.
Oh, hey, is that Planet of the Apes?
Oglądasz Planetę Małp?
No, it's the news. Run, Linda, run!
Wiadomości, lepiej uciekaj.
Hey, Bill, I get it.
Dobra, zostawię cię w spokoju.
Leave you alone.
You know what? Stay and watch it with me.
Możesz zostać.
All right.
Zgoda.
Ugh. That eczema commercial's so gross.
Ohydne są te reklamy z egzemą.
Can you imagine something that irritating that just won't go away?
Wyobrażasz sobie, jak to musi drażnić? Nie wyobrażam sobie.
No, I have no idea what that'd be like.
Hey, you know, I'm gonna go out and grab something to eat.
Pójdę coś zjeść.
Is there anything around here that's fast and cheap?
Znasz coś szybkiego i taniego?
Bill, hello, fast and cheap?
Co jest szybkie i tanie?
Something easy?
Coś łatwego. Nie musi ładnie wyglądać.
Doesn't have to be hot.
Zostań, ja coś przyrządzę.
Dad, I need some help with my homework.
Potrzebuję pomocy przy lekcjach.
Yeah, I know. I've seen your grades.
Wiem, widziałem twoje oceny.
No, I need your help. I have to write a paper on someone in my family who's my role model, and it's due on Monday.
Muszę napisać wypracowanie o członku rodziny, który jest dla mnie autorytetem.
Hey, you know what, Bill?
Nie kłopocz się.
Don't make anything. I gotta go to the store anyway.
I tak muszę skoczyć do sklepu.
My milk's sour and my eggs are all way past the expiration date.
Mleko mi skwaśniało, a jajka są przeterminowane.
Come on, Dad.
To zajmie tylko 2 godziny.
It'll only take a couple hours.
Hey, why don't you ask your Aunt Linda?
Poproś ciocię Lindę.
Why?
Dlaczego?
Well, she's going through a rough time right now. It might be nice to throw her a bone.
Przechodzi ciężki okres. Podrzuć jej jakieś zajęcie.
Not a frisbee, a bone.
Why do I have to throw her a bone?
Dlaczego ja? Użyję staroświeckiego, bo ci każę.
You know what? I'm bringing back the old-fashioned because I said so. Linda?
What?
Lauren pisze pracę o swoim autorytecie i wybrała ciebie.
Lauren has to do a paper on a role model for school. She's chosen you.
Me?
Naprawdę?
Really? A role model? Wow, that's so flattering.
Schlebiasz mi. Czułam, że ci imponuje.
God, although I've always sensed that you look up to me a little. You know, you don't have to do this if you don't really want to.
Nie chcę cię zmuszać.
I mean, you have to answer a bunch of questions.
Trzeba odpowiedzieć na dużo pytań.
My whole day is free.
Mam cały dzień wolny.
And now so's mine.
I ja już też.
6.
6?
No, 7.
Nie, 7.
I've dated 7 guys named Glenn.
Tylu miałam Glenów.
Should I put that under achievements or hobbies?
Zapisać ich jako osiągnięcie czy hobby?
Well, 2 were achievements.
Dwóch było osiągnięciem, czterech hobby, a jeden miał wzbudzić zazdrość Steve'a, jednego z czterech.
4 were hobbies, and 1 was to make a Steve jealous, of which I've had 4. Okay.
Czy jest coś, co sprawia ci radość?
Is there anything that you do for fun that you wish you could do for a living?
Czym chciałabyś zarabiać na życie?
I mean, other than dating?
Pomijając randki?
Okay, well, there's this one thing, but I don't know, it's kind of silly.
Trochę głupio się przyznać.
What is it?
Co takiego?
Okay, goose clothes.
Gęsie stroje.
Clothes made of geese?
Ubrania z gęsi?
No, you know those fake plastic white geese people have on their porches or front yards?
Nie. Kojarzysz plastikowe gęsi, które ludzie stawiają przed domem, czasami w różnych przebraniach?
Sometimes people dress them up in little outfits. Haven't you seen the goose in the bikini I made for your mother?
Twojej mamie dałam gęś w bikini.
No, I think I'd remember that.
Zapamiętałabym.
Yeah. You know what? She's probably storing it in the basement for the winter.
Pewnie schowała ją na zimę w piwnicy.
Aunt Linda, we don't have to do this right now.
Pokażesz mi później.
We can talk about it. Here it is. It's strange. It was on the stairs in a box marked donate.
Dziwne, stała w pudełku z napisem darowizna.
Thing I found it.
Gdybym nie znalazła, ktoś mógłby ją niechcący oddać.
Someone accidentally given it away. You made this? Yeah, it's one of the first ones I've made.
Ty ją zrobiłaś? Później nabrałam wprawy.
I've gotten better. It's kind of cute.
Całkiem fajna.
Yeah, especially for something I thought was insane like 30 seconds ago.
Serio? Zanim ją zobaczyłam, myślałam, że oszalałaś.
Well, thank you.
Dziękuję.
I don't think my mom ever put this out on the front porch.
Mama nie stawiała jej przed domem.
No, she was probably afraid it would get stolen.
Pewnie bała się, że ukradną. Kim jest ta nowa gąska?
Hey, who's the new chick?
It's actually Aunt Linda's new business idea.
Ciocia ma taki pomysł na biznes.
It's not an actual business yet, but I could make it one.
Mógłby wypalić, wiele osób z tego żyje.
I mean, lots of people sell them.
Mogłabym mieć stragan, ale sama nie dałabym rady.
I was thinking about getting a booth at a swap meet, but I just don't think I can do it alone. Well, you know, maybe I could help you.
A jeśli pomogę?
Really?
Chcesz?
Yeah. I mean, I'm always coming up with good ideas for clothes.
Ciągle wymyślam nowe stroje.
Look at what I doodled on the questionnaire while you're talking about your boyfriends.
Narysowałam jeden, kiedy opowiadałaś o chłopakach.
That's so cute.
Ładny.
As far as I'm concerned, the only thing you should dress a goose in is a gravy sport coat and sweet potato slacks.
Jak dla mnie gęsi powinny ubierać się w koszulkę z sosu i buty z ziemniaków.
It's gonna be so much fun.
Będzie fajnie. Co takiego?
What's gonna be so much fun? Well, Lauren picked me to be her role model.
Loren uważa mnie za autorytet i pomoże mi szyć ubrania dla gęsi.
Now she's gonna help me make goose clothes. Wow. How long have I been gone?
Jak długo mnie nie było?
Judy, I found the goose that I made you in a box marked donate.
Znalazłam moją gęś w pudle z napisem darowizna.
Oh. No, I wanted to donate the box.
Chciałam podarować samo pudło.
You know what? You and I should go up and look at the computer, and I can show you all the Goose Clothes websites.
Pokażę ci stronę internetową z gęsią modą.
Come on. What's that all about?
Lauren has to do a paper on her role model for school, and she's doing it on Linda.
O co chodzi? Loren ma napisać o swoim autorytecie i wybrała Lindę.
Wow, she chose Linda to be her role model?
Dlaczego nie zwróciła się do mnie?
I wonder why she didn't ask me.
Believe me, you wouldn't have wanted it.
Nie żałuj.
She asked me, but there were a lot of questions involved.
Przyszła do mnie, ale miała za dużo pytań, a jak wiesz, jestem raczej skryty.
And as you know, I'm a very private person.
I have to beg you to close the bathroom door.
Trzeba cię błagać, żebyś zamknął drzwi od łazienki.
The only reason she asked Linda is because you told me to throw Linda a bone, and that bone was Lauren.
Sama powiedziałaś, żebym podrzucił Lindzie coś miłego, więc podrzuciłem Loren.
Oh, so you told her to pick Linda.
Czyli kazałeś jej wybrać Lindę, teraz rozumiem.
Well, that makes sense. Way to go, Bill. I owe you one.
Oh, no need to thank me.
Nie musisz dziękować, tylko przyjdź na pięterko w tym.
Just meet me upstairs. Wearing this?
W kapeluszu też?
The hat, too?
Especially the hat.
Zwłaszcza w nim.
Hey, there you are. Look what I have. A special invitation to a warehouse shoe clearance at Shoe Clearance Warehouse.
Mam zaproszenie na wyprzedaż obuwia do magazynu z obuwiem.
Well, I can't go, Mom.
Nie mogę, kończymy strój dla Gensusa Springsteena.
They're finishing up our outfit for Goose Spring. See? Here's the bandana.
Zobacz, jaka bandana.
Lauren, you've got a great imagination.
Masz cudowną wyobraźnię i pomysły.
You're so creative.
To chyba po mnie.
I guess you take after your aunt. Aunt Linda thinks I could be a fashion designer.
Zdaniem cioci zostanę projektantką.
Yeah, and dressing geese is great practice because a lot of women are small on top and big on the bottom.
Wiele kobiet jest jak gęsi. Wąskie w biuście i grube w talii.
It's like she's doing it on purpose.
Prowokuje mnie celowo?
Would you mind if I take a look at some of Tina's old baby clothes?
Mogę obejrzeć stare ubranka Tiny?
Maybe some of them can be altered for the geese.
Może przerobimy niektóre?
Oh, sure, why not? Oh, there's a little sailor suit that would be perfect.
Marynarskie wdzianko będzie idealne. Gęś w stroju marynarza.
Oh, Judy. A goose in a sailor suit? It's kind of obvious, don't you think?
Zbyt oczywiste.
All right, Lauren, I know how you got roped into asking Aunt Linda to be your role model, but if you don't want to do this goose clothes idea, you don't have to.
Wiem, że masz pracę domową, ale jeśli nie chcesz szyć strojów dla gęsi, to nie musisz.
No, I really want to.
Ale ja chcę.
Oh, right. What was I thinking saying that about your Aunt Linda?
Co ja wygaduję?
She's not.
Już poszła.
No, I mean it. I mean, making these outfits are really fun.
Mówię serio, to świetna zabawa. Poza tym dostanę $5 od każdego stroju.
And plus, Aunt Linda is going to pay me $5 for every outfit I sell. That's why I quit my babysitting job.
Rzuciłam opiekę nad dziećmi.
You quit your babysitting job?
Rzuciłaś?
What do you have to fall back on if this doesn't work out?
A jeśli to nie wypali?
The fact that I'm 14 and you kind of legally have to take care of me.
Jestem nieletnia, będziesz musiała się mną zająć.
Okay, I got the baby clothes.
Mam ubranka.
I'll run out to the car and get the rest of the stuff.
Pójdę do samochodu po resztę.
So, Linda, Lauren seems really excited about your little side business.
Lauren zapaliła się do twojego nowego biznesu.
Yeah, isn't it great?
Fajnie, co?
Yeah, I'm just worried that maybe she's focusing on it a little too much.
Za bardzo się tym przejęła, rzuciła opiekę nad dziećmi, a to była prawdziwa praca.
I mean, she did give up her babysitting job, which was a real job for this, which...
What?
Well, what's going to happen, Lauren, if your idea, you know...
Co będzie, jeśli twój pomysł...
Fails?
Chciałaś powiedzieć, zawiedzie?
Is that what you want to say?
Z kilku twoich wcześniejszych
Fails?
Well, you have had a few other money-making schemes that didn't exactly work out.
pomysłów nic nie wyszło. Pewnego lata miałaś sprzedawać świece, ale zostawiła się w bagażniku.
There was that summer that you were going to sell candles, but you left them in the trunk of your car.
Powstał wielki znicz z 200 knotami.
You had one giant candle with 200 wicks.
Which I still use.
Wciąż z niego korzystam.
Oh, and then the time you were going to be a caricature artist at kiddie parties.
Chciałaś też zostać dziecięcą karykaturzystką.
I don't know why those parents got so mad.
Nie wiem, czym tak zdenerwowałam rodziców.
I'm not a photographer. If their kid has a big nose, I'm going to draw it like a banana.
Jeśli dziecko ma duży nos, to rysuje się banana.
At least I try things, unlike some people.
Ja przynajmniej próbuję.
What's that supposed to mean?
Co masz na myśli?
You know, I put myself out there, okay?
Nie krytykuj mnie tylko dlatego, że ty się poddałaś.
Don't judge me because you settled.
Settled?
Poddałam się?
Judy, you're not exactly blazing a big trail.
Nie robisz wielkiej kariery.
Oh, yeah, stuffing a goose in a cocktail dress.
Wpychanie gęsi w wieczorowe suknie to dopiero wyczyn.
That's living on the edge.
Mam obowiązki.
Some of us have responsibilities, Linda.
Or excuses. I mean, Judy used to be so creative.
Wymówki. Kiedyś byłaś kreatywna, a teraz nie masz nawet hobby.
Now you don't even have a hobby. Unless you count bubble bursting.
Chyba że liczyć pstrykanie bąbelkami z folii.
Oh, Linda has dreams. Pop, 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 pop.
You're just lashing out at me because I'm telling you what you don't want to hear.
Wyżywasz się na mnie, bo mówię prawdę.
Face it, you are never going to get your life together until you stop grabbing at those crazy schemes that go nowhere.
Nigdy się nie pozbierasz, trzymając się planów bez przyszłości.
Oh, wait, we're back to telling Linda what we really think about her.
Możemy już mówić otwarcie?
Let me get my notes.
Przyniosę notatki.
Oh, my God, it's finally happened.
O Boże, stało się.
Planet of the Geese.
Planeta gęsi.
Yeah, I think we're all set up.
Gotowe.
What's going on?
Co się dzieje?
Brian's taking pictures for our Goose Clothes website.
Brian robi zdjęcia na naszą stronę.
And I have one of you wearing a tiny goose bonnet while you were sleeping, but that's for my website.
Zrobiłem ci też jedno w czepeczku, ale to na moją stronę. Co robicie?
What's all this? Well, we were such a big hit at the swap meet that Brian is helping us set up a website so we can sell goose clothes online.
Na targu poszło nam świetnie, więc Brian robi zdjęcia i będziemy prowadzić sprzedaż internetową.
What? You were a hit?
Tak dobrze poszło?
Yeah. I made $80.
Zarobiłam $80, więcej niż za niańczenie dzieci.
Sure beats babysitting. Wow. Hey, the outfits for Lucille Ball and Gander Claus.
Ubranka dla Gęsilli Ball i świętego Gęgołaja.
You look nice.
Ładnie wyglądasz.
Thanks. Bought it today.
Ubrałam się specjalnie na stronę gęsiestrojelindy.com.
Brian's going to take my pictures for Linda'sGooseClothes.com.
Was ISellCrap.com already taken?
Domena sprzedajeszajs.com była już zajęta?
Can I talk to you for a second?
Możemy zamienić słówko?
Sure. Listen, I feel terrible about what happened the other day, and I just don't want us to be fighting.
Strasznie żałuję, że się pokłóciłyśmy.
No, I'm sorry.
Przepraszam, nie miałam racji.
Obviously, I was wrong, and your idea was good, and I shouldn't have made fun of it.
Wpadłaś na dobry pomysł.
Thanks.
Dzięki.
That means a lot to me.
Nie mówiłam serio, że boisz się walczyć o własne marzenia.
And everything I said about you being too afraid to live your dreams, I didn't mean it.
Masz cudowną rodzinę.
You have a great life with Bill and the kids.
Nie wszyscy muszą być kreatywni.
Not everyone has to be creative.
Hey, look at the picture Brian took of me wearing the little hat.
Zobacz, jakie mam zdjęcie w czepeczku.
I look like a giant baby.
Wyglądam jak wielkie niemowlę.
Well, you do eat every 2 hours.
Wciąż jadasz co 2 godziny.
And I'm back to...
Wracam do formy.
So, you and Linda made up?
Pogodziłyście się?
Yeah.
No, wszystko po staremu.
Good. Glad everything's all right now.
Yeah, everything's fine.
To prawda.
Uh-oh.
When did I stop taking chances and become someone who has settled for so little?
Kiedy przestałam ryzykować i pogodziłam się z nędznym losem?
Good thing I don't have feelings.
Dobrze, że mnie nic nie rusza.
It's not just you, it's the whole life we've built together.
Nie mówię tylko o tobie, ale o całym naszym życiu.
Oh, yeah, that takes the sting out.
Od razu mniej boli.
Every day the same thing, get up, go to work, make a meal, have sex, get up, go to work, make a meal, have sex.
Codziennie to samo. Pobudka, praca, obiad, seks i tak w kółko.
Oh, honey, you're looking at it the wrong way.
Spójrz na to inaczej.
You get up, go to work, make a meal, have sex.
Pobudka, praca, obiad, seks.
And, by the way, who's this guy you're having sex with after everything?
A swoją drogą, z kim sypiasz po każdym obiedzie?
You know what I mean.
Wiesz, o czym mówię.
No wonder Lorne didn't pick me for a role model.
Faktycznie żaden ze mnie autorytet, skoro nigdy nie
I don't take risks.
You take plenty of risks.
ryzykuję.
You married a guy with almost no marketable skills.
Często ryzykujesz. Wyszłaś za faceta bez prawie żadnych praktycznych umiejętności.
I mean, I wanted to make a living doing something creative, and then, you know, I take the first safe job that comes along.
Chciałam zarabiać pracą twórczą, a przyjęłam pierwszą z brzegu posadę.
Well, Judy, if you want to do something creative, then do it.
Twórz, jeśli chcesz, będę cię wspierał.
I'll support you 100%.
Really? Because I was thinking of Adirondack chairs.
Pomyślałam o drewnianych fotelach.
You want to dress up Adirondack chairs?
Chcesz ubierać fotele?
No, we'll make them. Remember we bought that kit and you built them and I hand-painted them with vines and flowers?
Wyrabiać. Kiedyś składałeś fotele, a ja malowałam je w kwiaty.
Oh, yeah, that was a big trip.
To była klęska. Myśl dalej.
What else you got?
Oh, it was great. People constantly ask my parents where they bought them.
Ludzie dotąd pytają rodziców, gdzie kupili fotele.
We could build a whole bunch and sell them at the same swap meet where Linda sells her goose clothes.
Sprzedawalibyśmy je na targu.
You sure you're not just doing this to compete with your sister?
I nie chodzi o to, żeby pokonać siostrę?
No, of course not.
Skądże, gdybym chciała, zakładałabym buty kurom.
If I was going to compete with my sister, I don't know, I'd put shoes on
Judy, you already have such a full life.
Przecież już żyjesz pełnią życia.
You know, getting up, going to work, making a meal, having sex.
Pobudka, praca, obiad, seks.
Bill, if I end up building the chairs by myself, you're going to end up doing one of those things by yourself.
Jeśli mi nie pomożesz, jedną z tych rzeczy będziesz robił sam.
Can I choose which one?
Mogę wybrać? Nie umiem gotować.
Because I really can't cook. Okay, I got the last chair kit out of the van and my last vertebrae out of alignment.
Przyniosłem ostatni zestaw i naderwałem sobie ostatni mięsień. Jak idzie?
So how's it going?
Great.
Super.
You really enjoying it great, or it's almost out of your system great?
Super się bawisz, czy super ci poszło?
You said if I did something creative, you'd support me.
Miałeś mnie wspierać.
I was kind of hoping you were all talk.
Liczyłem, że na gadaniu się skończy.
Well, I'm not. So what do you think?
Ale nie, więc jak ci się podoba?
Oh, it's, fine.
Ładny.
Fine.
Ładny?
Wow, let me sit down and rest the huge head I just got from that big, giant compliment.
Po takim komplemencie muszę odetchnąć.
I'm not saying it's bad.
Nie jest źle, ale skoro malujesz łodygi, dodaj też kwiaty.
I'm just saying if you're going to paint all that ivy, you want to, you know, balance it out with flowers.
Hello, what are these?
A to co jest?
Oh, I thought those were lollipops.
Myślałem, że lizaki.
Lollipops.
Po co malowałabym lizaki na winorośli?
Why would I put lollipops on a vine?
I don't know, lollipops on ivy and gumdrops on kittens.
Lizaki na winorośli i cukierki na kotkach.
Isn't that a song?
Była taka piosenka.
Okay, Bill, you obviously don't have the artistic eye that I have, so you just build the chairs and leave the creative stuff up to me.
Brakuje ci poczucia estetyki, więc składaj krzesła, a tworzenie zostaw mnie.
Fine. Oh, you know what'd be good, though?
Dobrze, ale spróbuj pomalować jeden w chmury.
One with clouds.
You want me to paint clouds on a chair?
Chmury na fotelu? Bardzo rozsądne.
Please tell me how that makes sense.
Well, how does a lollipop bush make sense on it?
A lizakowy krzew ma więcej sensu?
It's ivy.
To jest bluszcz.
Oh my God, these look so great.
Pięknie.
Wow, Lauren told me all about your chair project.
Loren powiedziała mi o fotelach.
I'm so proud of you.
Brawo.
Look at you following through.
Thanks.
Oh, and this is neat.
Klawe te lizaki.
Lollipops.
Jak w fabryce czekolady.
Yeah, it's like Willy Wonka. So I guess I'll see you guys at the meet.
Spotkamy się na targu.
Lauren and I have a ton of stuff to do to get ready.
Jedziemy wcześnie zająć dobry stragan.
We want to get there early so we can get a good booth.
Well, Bill and I are going to get there super early.
My pojedziemy skoro świta. Bill załaduje furgonetkę już dziś.
In fact, Bill's going to load the van tonight.
Bill who?
Jaki Bill?
Okay, great. Well, we'll see you at the meet.
Do zobaczenia.
See at the meet.
Uważa się za królową targów.
Listen to her using that lingo like she's queen of the swap meet.
Już ja jej pokażę, kto tu jest kreatywny.
I'll show her who's got creative.
Nie zmieniaj tematu ładowania furgonetki i wyruszania o świcie.
Okay, I'm still on super early and loading the van tonight.
Just help me get the chairs up the stairs and then you can take a break.
Wnieś fotele na górę i masz przerwę.
Great.
Bill, maybe you need to shove it.
Nie tak ostro.
Funny, I was going to say the same thing to you.
I nawzajem.
Good thing we were able to take apart these chairs and reassemble them up here, huh?
Dobrze, że udało nam się je rozebrać i złożyć na górze.
Yeah, good thing. And
Nam?
Hey, Mom. Huh. I need you to sign this for school.
Podpiszesz mi to?
Oh, your role model.
Wypracowanie o autorytecie.
Got an A. Good for you.
Dostałaś szóstkę, brawo.
Yep, guess my teacher liked it.
Nauczycielce się spodobało.
She must have been impressed with your choice of role models.
Pewnie doceniła twój wybór autorytetu. Nie musisz czytać.
Mom, you really don't need to read that.
Why not?
Dlaczego?
Well, I kind of had to fudge some of the facts about Aunt Linda.
Naciągnęłam pewne fakty.
I mean, once you get past the goose clothes, there's really not much to work with.
Poza ubraniami dla gęsi nie było o co się zaczepić, więc opisałam połączenie Gwen Stefani, Mai Angelou i ciebie.
So I ended up kind of coming to a combination of Gwen Stefani, Maya Angelou, and you.
Me?
Mnie?
I'm a third of your role model?
Jestem dla ciebie trzecim wzorem? Tak ciężko pracujesz, żeby utrzymać dom.
Yeah, I mean, you work really hard to keep the house going and junk.
Oh, I'm just doing what Mom does.
Jak każda mama.
Yeah, but besides that, you also have a full-time job.
W dodatku pracujesz na pełen etat.
Plus, you made this great chair.
I robisz świetne fotele.
I mean, I didn't know you could paint so well.
Namalowałaś fantastyczne lizaki.
This one with the lollipops is awesome.
Yeah, everyone keeps going on and on about that one.
Wszyscy o nich mówią.
Do you think you could help me paint my headboard like this?
Pomalujesz mi łóżko?
Sure.
Pewnie, ale lepsze będą chmury.
Yeah, except for a headboard, I'm thinking more like clouds.
See? Where do you come up with this stuff?
Skąd ty bierzesz te pomysły? Mam dar.
It's a gift.
Well, I gotta run. Aunt Linda's gonna pick me up from the swap meet.
Lecę, ciocia zabiera mnie na targ.
Okay, then.
Okay, one more and the van will be loaded.
Ostatni fotel i wóz będzie zawalony, a po targu ja się nawalę.
After the swap meet, so will I.
Actually, Bill, I don't think we need to sell the chairs anymore.
I już nie musimy sprzedawać foteli.
What?
To nieistotne, Lauren mnie podziwia.
It's not so important now. Lauren just told me she admires me.
A spełnienie twórcze?
Yeah, but what about creative fulfillment?
My daughter admires me.
Córka mnie podziwia. Chce być taka jak ja.
She wants to be me, Gwen Stefani, and that lady who's always on Oprah.
Gwen Stefani i ta pani z talk show.
She wants to be Oprah?
Oprah?
No, if I meant Oprah, I wouldn't have said the woman who's always on Oprah.
Wtedy powiedziałabym Oprah, nie pani z talk show.
I would have said Oprah. See, this is why I'm the role model.
Dlatego to ja jestem autorytetem.
I mean, maybe I don't take risks, but I am running this whole operation.
Może mało ryzykuję, ale prowadzę dom i imponuję córce oraz samej sobie.
My daughter is amazed by me, and frankly, so am I.
Well, that's great. I'm happy for you and your full, amazing life.
Cieszę się twoim szczęściem i imponującym życiem. A teraz ładuj swój imponujący tyłek do wozu.
Now get your full, amazing ass in the van I just loaded.
So you think I also have an amazing ass?
Jest imponujący?
Yep, you're going to use it to sell these chairs.
Posłuż się nim, żeby sprzedać fotele.
Now go, go.
My role model has a very full life.
Mój autorytet żyje pełnią życia, jest opiekuńcza, ma niezwykły głos i duszę poetki obeznanej z kobiecym losem.
She's very nurturing. She has an amazing singing voice and the soul of a that speaks to a woman's experience. Wow. Did Lauren capture me or what?
Świetnie mnie opisała.
Well, it's about time somebody captured you.
Ktoś wreszcie powinien.
I'm hoping I've got a date with the new Glenn soon.
Mam randkę z nowym Glennem, trzymaj kciuki.
Well, they say eight's a charm.
Do 8 razy sztuka.